A, z powrotem, wróciłem.
Hvězdička hvězdička
O, a ja tu...
Dobra, włączyłem z powrotem.
Skertinek si je rozłączył hvězdička hvězdička.
Wydziel okno czatu.
Person. Vlnovka Wood Games. Czas zrobić trochę zapasowych end krystali.
Ale działa! Działa przynajmniej.
Arrow podtržítko right. Grex Skertinek właśnie zawitał do lobby.
Ale działa. Działa. No działa. dziewięćdziesiąt siedem subów. Witajcie ponownie. Na drugim streamie no rozwaliłem troszkę. Dobra. Mogę wrócić chyba na serwer. Bardzo mnie to cieszy.
Arrow podtržítko right.
Co wy chcecie?
Grex mkm podtržítko nula nula osm właśnie zawitał do lobby.
No co? Ciapongi.
Arrow podtržítko right.
<laughs>
Grex mkm podtržítko nula nula osm przeskoczył z lobby na Ciapongi. M K M podtržítko nula nula osm dołączył.
Poseidon. Czekaj, bo mnie zaraz wywali z serwera.
P O S E J D O N jedenaście. trzydzieści złotych. Jak można, to bawmy się.
Piękny syntezator. Pionę zbiję. Przy... Chodź się przytulę do ciebie. O, tak. Wstanę nawet. Witaj, dziękuję. Wbiłeś się na top pięć, gratuluję. Gratuluję. Możemy skończyć? <laughs> Ja tu siedzę do jedenastej. Ja tu siedzę do jedenastej, więc i tak jutro odpalę znowu tego przedłużonego.
A co, narzekasz? Narzekasz na to?
Eee, na to, że będę musiał jutro zrobić znowu przedłużonego? Tak. Dobra, lecimy dalej.
To nie narzekaj na to, przyzwyczaj się do tego, przyzwyczaj się do tego.
<laughs> Mam się przyzwyczaić, tak? Tak jak szabla.
Powiedz to takiemu, takiemu Mateuszowi, że on ma tam tysiąc, tysiąc ileś godzin.
Poseidon. Ja też jestem Mateusz. Ja też, ja też jestem Mateusz, więc...
A, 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 mhm.
Słuchaj. Poseidon, czy ty chcesz? Poseidon, czy, czy ty na pewno tego chcesz? Ja dzisiaj i tak tego nie skończę.
Pierwsze o tym słyszę, ale okej.
Ja tego i tak dzisiaj nie skończę.
No, imiennik jestem. No dobra, czekajcie. No ja wam wrzucę z powrotem Minecrafta i budujemy. Muszę zrobić pod to animację w ogóle też. Eee. Dobra. A właśnie, ja będę musiał za niedługo, w sumie wcześniej kończyć, bo ja się...
Arrow podtržítko left, Ryu, podtržítko dvojité V posedu pomleko jak tvoj starý.
Ja się przestraszy... Ja się przestraszyłem bota. Ja się prze...
Hvězdička hvězdička Ryu podtržítko dvojité V opušciu server hvězdička hvězdička.
<laughs> No, brakuje mu paru. Teraz już mu brakuje paru. I ja wiem. Ja byłem nawet przy, w momencie, kiedy wbił ten, homofobo. Ja byłem z nim na voice chacie wtedy. <laughs> Aha! No dlaczego to nie może... A, no tak, ty masz długi. <laughs> Nie no, przepraszam. Myślałem, że mówisz... Yy, myślałem, że Wojciech mówisz o tym. O mnie coś. I nie, nie, nie zrozumiałem kontekstu trochę.
School, D A I S Y C R, čtyři Z Y fell from a high place.
<laughs> Ktoś się wywalił. Eee. No dobra, no to jeszcze trochę spijemy i będę musiał jutro robić od nowa. Eee. Nie cieszy mnie to jakoś mocno, no ale to trudno. Czekaj. O stream przedłużany. Co tutaj? Dobra, lecimy. Czekamy.
Powiedziałbym coś, ale przypomniał mi się, że jesteś adminem.
Tak?
Tak, ale się powstrzymam.
Nie no, pisz śmiało, totalnie nic się nie stanie.
Nie, nic, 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 nieważne, powstrzymam się.
Też prawda. <laughs> Też prawda. No i tak masz rację. Dobra, ja chcę z tego zrobić.
Powiedzmy w ten sposób. Ok. Dobra, i tutaj teraz bierzemy slaby. Smooth stone. Tak. E. <laughs> Chciałeś... Michaelus chciał film iść oglądać. Ale teraz nie pójdzie. No ciekawe dlaczego. Normalnie... <laughs> Ech. Dobra, ja tu chcę zrobić coś takiego. Tu. Tu, tu, tu. Tak, tak. Tu, o. Wiesz co, ja sobie po prostu stwierdziłem, że tak zrobię. Nie chce mi się na razie pobierać. O tak, zrobię tak, tak, tak. Wiesz co, na razie to mi jest w sumie obojętne, czy, czy ja mam sobie cokolwiek. Eee, czy mam instalować Fullbrighta, czy mam grać na tym. W ten sposób. Mm, czy widziałeś kiedyś mm, tego yy, peron we Władku? No to tak wygląda, on jest na podwyższeniu. Slab. Chodzi o to, że po prostu próbuję jakoś mniej więcej odwzorować. Czekaj, teraz tak. Yy... To wywalam, potrzebuję M T R i potrzebuję tak. Path block i potrzebuję platform track. Okej. Znaczy wiesz co, ja na razie tylko tak pod, podpinam tutaj. Tak żeby mieć mniej więcej. Chcę potem sobie zrobić widok, jak to będzie wyglądało. Eee. <laughs> Eee. Ej, bo weźcie się tu nie kłóćcie, tak? Proszę. Proszę się nie kłócić.
Nie reaguj na ten czat.
Dlaczego?
Nie ma sensu najmniejszego.
Jerzyk idzie. Dobra, dzięki, Jerzyk. Widzimy się jutro. Co mnie jakoś mocno nie... Dobrze. Mam nadzieję. Dziękuję. Eee, dobra. I tutaj chciałbym zrobić tak mniej więcej. Szabla, pytanie, jakie tu tory dać? Jaką prędkość tutaj?
Vlnovka Wood Games, Nara, jak narazí lece. Na examin mus se dokončić si je przy gotowywać.
Hm.
Hvězdička hvězdička D A I S Y C R cztery Z Y opuścił serwer hvězdička hvězdička.
Kto mnie pinguje? Dobra. Dobra, czterdziestki, dzięki za info. Czterdziestki. Dar. Te, też tak myślę. Dobra, tu. Nie, dotąd, gdzie bym musiał je pociągnąć. I stąd tu. Okej. Może być coś takiego, czy to jest za małe wzniesienie? Znaczy, czy, czy to jest zbyt strome? Okej, dobra, to robimy tak. Eee, to niszczymy. Mm. Aha, dobra, czyli zrobić ok. Dobra, to mam pomysł po prostu. Co? What do you mean? Eee... Aha.
Cześć, Heksen. Cześć. Piona dla ciebie.
Hekszyn. piętnaście złotych. Hej.
Heksen. Piękny nick. Cześć, Heksen. Ciebie się tu akurat dzisiaj jeszcze nie spodziewałem. Eee, będziecie mnie męczyć, nie? Wy mi nie dacie spokoju. <laughs> A, fajnie. Dzięki, Szabla. Doceniam. Naprawdę.
A co ktoś donate'a dał?
Oczywiście, że tak. To wcale nie tak, że Szabla teraz do wszystkich pisze, żeby, żeby wbili, nie? Totalnie.
Kto dał?
A jak myślisz?
Kto tym razem dał?
Heksen. Heksen, a kto?
O, Heksen. O, jak miło, ile dał?
Eee, piętnaście chyba? Tak mi się wydaje. Może jeszcze zaraz po Kresesa pójdziecie, nie? Naprawdę.
A co, jesteś chętny?
Nie? Może już starczy? <laughs> No, tak, user summon Kreses, no. Rozwa- rozniesie mnie coś, nie?
Zobacz główny czat.
dziesięć. Adilusek!
Hekszyn.
Mam cię zmutować?
dziesięć złotych. Dobra, masz jeszcze jednego.
Szabla, czy ty widzisz czat ogólny?
Ja tylko zachęcam.
Hvězdička hvězdička Skertinek opuścił serwer hvězdička
Ja tylko zachęcam.
Ja za cztery...
hvězdička.
Czy wy się możecie uspokoić? Czekajcie.
P O S E J D O N jedenaście.
Czekaj, ja, ja tego na trzeźwo nie wiem.
trzydzieści złotych.
Czekajcie.
Chociaż raz top trzy wbić X D.
Kogo jeszcze chcesz, to powiedz. Ja się dostosuję.
<laughs> Armia Szabliksa. No. Nie. Mm.
Jak tam się czujesz, że jak tak dalej pójdzie, będziesz miał trzy godziny?
Ale gdybym nie to, gdybym skończył wtedy równo o zero, nic by się nie stało. Nic by się nie stało.
Kogo się chcesz na streama? Wybierz sobie jakąś.
No, jeszcze, jeszcze mi będzie mówił, że mam wybierać, kogo ja mam przy... No zniesie mnie zaraz, nie?
Słuchaj, mogę ja dokonać wyboru.
Nikt nie kazał, nikt nie prosił. Mm, Poseidon, tu cię, tu cię, y, tu cię akurat y, obalę twoją teorię. Adilusek prosił o streama przedłużonego. Osoba, która siedzi aktualnie ze mną na voice czacie.
Zapłodniłem cały kraj za pomocą moich jaj, tylko nie mów nic o alimentach.
<laughs> Możliwe. Mm, jeszcze mi będą kanał banować, nie?
Ale widzisz, że się posłuchałeś, alerty przygotowałeś. Myślałem, że dzisiaj go skończy.
Znaczy wiesz, ten akurat, wiesz co, ten alert akurat to już jest od dawna. Prawda, Adilusek? Zgadzam się. Prawda. Zaprawdę.
S Z A B L I X. dwa tysiące złotych.
Co dwa tysiące złotych? What do you mean?
Ale ty nie czytaj tego czatu. Nie stresuj się.
Nic bajtuje cie.
Co wy tam pi- Co wy tam piszecie? W dziesięć minut. Prawda, że nic się nie może zła- z tego złego stać, nie? W dziesięć minut. To jest prawda, nie?
Oczywiście, że może się wiele stać.
Nie, nic się nie stanie.
Ale nigdy nie mów nigdy, jak to mawiają.
Nic się nie stanie.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
Stanie się.
SZABLIX? Nie! Nie! Szabla! Można nawet nie? Na przykład? Poproszę?
Tak.
<laughs> Beze mnie! No, ale fajnie, ale pocieszenie, nie?
Urząd ma zastrzeżenia.
Do czego? Mhm. Pff, no. Ej, Pablosiu, miałem to samo. Dosłownie miałem to samo spostrzeżenie.
Te podwyższenie jest zjebane. Trzymaj tory dwojí T V jednej linii do chuja.
Dobra, wiesz co? Dilusek, ja mam cię wywalić z tego voice chata?
Ale co ja? Ale co ja?
Ja to widzę.
A to się już cieszysz. Ale, ale się cieszysz, że to widzisz.
O, o żeby Kage, no. Jeszcze brakuje tu, żeby Kage przyszedł, naprawdę.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz.
A co chcesz? Go mogę go zwołać ponownie.
N- nie. Muszę tak naprawdę... Tak, tak, nie. Wiecie, co to będzie, jak Kage, jak Kage spadnie z top jeden, nie? A w sumie ty masz daleko jeszcze Poseidon do top jeden. Nie podpuszczam. Nie podpuszczam w, w żadnym razie. Żebyś sobie nie myślał.
Poseidon nie ma z psychy rozzyć oliweczki generalnie, co z tego, że to kobieta.
Co z tego, że ona dzisiaj była? A Dilusek. My się pogniewamy chyba. My się chyba pogniewamy na siebie.
Brakuje się takich osób jak typu jak Philips Life.
Na kogo się pogniewasz, misiu?
Hmm. Na Adiluska chyba, wiesz?
Co ja?
No było takie fajne pytanie na czacie, na, na mycy.
Adilusek P D W.
Dzięki, stary.
Ja się dałem namówić na tego przedłużonego, nie?
Ja tylko zachęciłem na niego.
Nie ma za co. Polecam si je.
Namówiłeś mnie na niego i teraz nie umywaj rąk.
Wiem, że cię namówiłem, ale czy ktoś powiedział, że żałuje tej decyzji? Oczywiście, że nie.
Yy, a czy ktoś ci powiedział, że ja żałuję tej decyzji? Oczywiście, że tak. Ja wielokrotnie.
Liczę, że ktoś jeszcze mu przedłuży.
Wiesz co, ma, masz pięć minut. Macie pięć minut. Ja za pięć minut to kończę i...
Chciałbym.
<laughs> No, może zostawcie mnie już dzisiaj, co? Zostawcie mnie już dzisiaj w spokoju. <laughs> Powoli stop. Czyli... Ja skończę jak szabla, nie? Czy nie taki jest plan, żebym skończył jak szabla? Ja się świe...
Widzowie, uwaga, przypominam, że Miki mi mówił, że będzie streamował do końca, bez wyłączania.
Nie. E, powiedziałem, że będę streamował... E, nie będę tak streamował. Szabla, może, ja mam szkołę. Ja nie będę tak streamował, nie ma szans.
Puść everyone.
Nie podpuszczaj go!
A, to źle zrozumiałem. Że on streama robi.
Ja mam szkołę, szabla, ja nie jestem w stanie, nawet jakbym chciał. A nie chcę.
Ale co ty ukrywasz? Oczywiście, że chcesz.
Kusące.
Ej, mam takie małe marzenie. Jeśli chcecie mnie u, y, na przykład uśm- u, uszczęśliwić, weźmy tu, tam, tam, tam zróbmy sto.
Przemyśl to.
Proszę.
A może post na YouTubie.
Zróbmy może dzisiaj sto. Tam, proszę. Co? Jak chcecie, chcecie może coś dobrego dla mnie zrobić? Zróbmy tam sto.
Nikt go tak szybko nie zobaczy.
No macie trzy minuty.
Everyone lepiej zadziała.
Ten jeszcze... Szabla. Nie. Proszę.
Ale straciliśmy już trzy ulepszenia, zaraz stracimy wszystkie przez pingi. Ale kusące.
Tego się trzymajmy, szabla.
At rozpierdolix aj.
Szabla, tego się trzymajmy.
Na Mikimi można everyone wykorzystać.
Ja wiem, na, na co ja zaraz wykorzystam twojego pinga, Adlilusek.
Poseidon myślę, że dobrze rozumiesz.
Dobra, wiecie co, ja wyłączam Minecrafta, ja tylko kończę to budować.
Chwała armii.
Czy ty mi miuta wlepiłeś?
Eee, nie, wcale, w ogóle, totalnie.
Hvězdička hvězdička mkum podtržítko nula nula osm opuścił serwer hvězdička hvězdička.
Nie.
Ta, wlepiłeś,
Nie, w ogóle.
Mkum podtržítko nula nula osm vysedou.
świetnie.
Czekajcie.
Czemu wysedłeś?
Kurde, się mogę podpuszczać, szkoda.
Mm. Cieszy mnie to, że nie zrobimy dzisiaj trzech godzin.
Czy mamy się mam szafka w Discordzie?
Nie, dobra, ja to teraz brzmi jak podpuszczanie.
Fajnie się oglądało.
Właśnie.
Poczekajcie, bo monitor muszę kliknąć.
Zajebiście. Dzięki, Poseidon.
P O S E J D O N jedenaście. dwadzieścia złotych. To zaokrąglamy, wspieramy I Z.
Ojejku, co taki załamany siedzisz? Ojejku.
<laughs> Co ja mam zrobić? Nic. Ja... Dziękuję bardzo.
Dawaj ciapongi please.
Ja idę, ja kończę, ja lecę. Ja, ja dzisiaj wstałem o szóstej. Także ja jestem zmęczony, ja lecę.
Eee, jutro będę.
Jak to?
No jo, no.
Cienias.
E, nie tylko ty masz rodziców, Szabla, dla mnie też zaraz ta- tata przyjdzie i, i no, i wyłączy mi komputer. Nie no, ale tak szczerze, no to no, ja muszę lecieć. Także dziękuję e, Poseidon, dziękuję Oliweczka, dziękuję Hexen, e, dziękuję Wojtek.
Stary przijdzie pogryzie kabel.
Czekaj, ja muszę podziękować wszystkim, którzy dzisiaj e, przyszli. E, dobra. Oliweczka, Wojtek, Pijany Jerzyk, Poseidon, Hexen, Hexen, Poseidon. Dobra, to, to dziękuję i piąteczka dla was. Widzimy się jutro, niestety.